A to mi widać. O chuj. Ja już w to nie gram. Aha. No spoko. Aha. Ja tam nie idę. Byłaś kurwa stamtąd, chuju. Jeszcze kurwa na dworze jeżdżą. Aha. Nie no. Ale gry mi nie złapało, ale się wystraszyłem. Czekajcie, ja muszę uruchomić ją w oknie. Tego dźwięku się zlękłem. Oła. Jeszcze światło mruga. Nie, nie, nie. Te dźwięki same mnie straszą. No. <laughs> Mamon, co ty tu kurwa robisz? Dobra. Ale wy macie paskudne ryje. <laughs> Kamera, jesteś w ukrytej kamerze, śmieciu. I co kurwa? Wypierdalaj! Pierdolony te gry. Czego się boisz? <laughs> Chyba kurwa gościu nie przeżył. <laughs> O kurwa, <laughs> grubo. <laughs> Winda ekspresowa, poziom pierwszy. <laughs> O cię chuj. Aha.
Idę na Lola potem. Znaczy teraz. Zapis. Zapis. Proszę cię, dajcie zapis. Zapisywanie. Tak. Nie ma mnie. Nie ma mnie. Ja się już osrałem.